Cześć wszystkim, tutaj bunnykou, razem ze mną jest.
LKML.
I witamy was w kolejnym odcinku Szalonych Króliczków Raymana!
Ui.
Tak, słuchajcie, małe ogłoszenie parafialne. Wiem, że nie było mnie na kanale strasznie długo.
Ogłoszenia parafialne.
Nie będę tego <laughs> wystawiać. Ale rzeczywiście, no aktywność przez ostatnie 2 miesiące to było jak Kononowicz, nie było niczego.
Jaka aktywność.
<laughs> Także bardzo was za to przepraszam, ale rzeczywiście nałożyło mi się strasznie dużo rzeczy, bo najpierw mi się zepsuła klawiatura w laptopie, a bez tego nie mogłam no nic robić. A klawiatura była sprowadzana z Azji i tak naprawdę czekałam chyba dobry miesiąc przynajmniej, nie coś takiego jak ona przyszła.
Prowadzona.
Potem miałam sprawy rodzinne, o których tam nie będę się tłumaczyć i sobie na fanpage'u mniej więcej wiedzą, o co chodzi. W ogóle w międzyczasie jeszcze zmieniłam pracę, więc wracałam do domu o 21, bo trzeba było wszystko ogarnąć.
Oj.
Więc była masakra, była totalna masakra i strasznie was za to <laughs> przepraszam. Mam nadzieję, że już będzie dobrze. A korzystając z okazji chciałam wam powiedzieć jedną rzecz.
Wszystkiego najlepszego!
Szczęściego najlepszego! Z okazji Dnia Dziecka! Tak, trzymajcie się. W związku z tym nie możemy być jakąś babcią. No co to w ogóle za babcia jest? Nie będziemy babcią, musimy być czymś poważnie młodym, wesołym duchem. Żadne tam grani. Disco, rock'n'roll, gangsta. Będziemy gangsta.
Nie no, nie gangsta, no.
A co?
Puste mamy mieć na głowie?
No?
No to wygląda strasznie brzydko.
Okulary. Ej, nic się nie zmienia. O, to się zmienia.
Cofnij raz.
Coś jakby...
Się popsuło?
Tak wygląda, no. Rock'n'roll. To jest najbardziej dziecięce. O, to jest najbardziej dziecięce, no sorry.
Boże.
Grzechy młodości.
Gota chcesz zrobić?
Tak.
No to gangsta mu zostaw.
A nie takie?
Disco.
Grzechy młodości.
No dobra.
Ciuchy.
To.
Ronaldinho?
Te.
I buty.
Spodnie.
Korki. Trampki, trampki, no bo jesteśmy dzieciakiem.
No. Gangsta. I tak dalej.
Jaj! Hej, tylko stosowny ubiór. Więc tak, tak będziemy wyglądać na Dzień Dziecka. Tam są nasi fani, patrzcie, cześć!
Mamy aż 3 króliczki.
Pozdrawiam wszystkich kciuki! Dobra, to co, ruszamy?
Yep.
Ruszamy w tany, zniszczyć dzisiaj świat.
Teraz musimy wypuścić nasz goryl. A świta.
<gasps> Wow!
Ja! Tego jeszcze nie było!
Zajebiaszcze! No, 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 no.
Ale widzisz, ten duży goryl też miał taką paczkę, którą kręcił.
No, no nie, no teraz to się cieszę.
Bez kitu.
No patrz, jaką świtę ma! Ty, o Boże!
Bądź na arenie.
Pokłony nam biją, nie! Jakie awesome! To co?
Zobacz, czy tam jeszcze są za nami. A już nie ma, trudno.
Viva Rayman, czy co? A tamte nasza świta? Nie, naszej świty nie ma. To co?
Kto pierwszy?
Here! I see! Andale, andale!
Kto pierwszy?
Nie wiem, zobaczymy, co to jest. Króliczki nie mają pojęcia o kreglach. <laughs> Gdzie? Zdobyłem 150 punktów trafiając króliczki.
Dobra, no to banę.
Mysz. Poruszaj myszą w lewo. Przenieś mysz do przodu, aby wystrzelić beczkę. Dobra.
Bunny też nie ma pojęcia o kręglach. Go!
Ciśnij.
Ciskam.
I co?
Nie wiem.
A w lewym?
No przesunąć mogę, ale to tyle.
Może krócej. Do siebie, od siebie myszka?
Wow, ale super!
A, to w tą stronę.
Wow!
Ładnie.
Ale mam mieć 150. Mam gdzieś za jednym rzutem, czy nie?
Nie, chyba nie.
Okej. To jest bardziej tak. Ale przerąbane. Głupi znak! Ale już go nie ma. Ale wiesz, jakie to trudne? Tak się ten...
Buuu.
Cicho, jeszcze raz!
Buuu.
Damy radę! Ramy dadę!
Tak, ramiesz dadę.
Zramy dadę!
Czyżby? Prawie. Oj, myślałem, że się popsuł.
I jak ja mam... To trzeba wszystkie mieć. I wszystkie nie dam rady już, bo tamten się zbugował.
Jak zrobisz dobrze pod kątem.
W życiu, nie.
Nie, nie ma szans.
Nie ma szans. Mogę tego jednego zwalić, ale to jest... What the fuck?
Co to było?
Ale to <laughs> przecież zniknęło.
Właśnie miałem takie... Co się stało? To naprawdę zniknęło.
No nie, no najgorzej. Dobra, jeszcze raz spróbuję, a potem ty będziesz rzucał. Bo to nie jest takie proste wcale tą myszką, wiesz, bo musisz trzymać dokładnie tak, w prostej linii.
I know, bo muszę z prostej linii. Turlaj smerfa. Znaczy kurliczka.
A ten? Dobrze. <laughs> A tamten, co spada.
Boże, bez jakie spazmy.
<laughs> Jezus Maria. Widzisz znowu tak, tu się coś...
A znowu, to się coś psuje.
Coś się tutaj, no... Próbuj. Bo to tylko myszka, nic więcej nie potrzebujesz.
Dobra.
Musisz tylko zrobić graj.
Graj.
No.
Dobra.
Te tutaj tańczące są też dobre.
Damy radę.
Jeden. Go. Musisz tak do tyłu i do przodu. No, znak. O. Jakby ten zleciał, kurde, i potem wiesz.
I know, ale...
Bo 150 to muszą wszystkie spaść, z tego co widzę czasowo. Znaczy ten, tak. Padnie ci. Odbiła się od czegoś.
No nie! Jeszcze zniknęła.
I odbiła się od czegoś. Zakręciła.
Czy teraz ja 3 razy, tak?
Tak. Musimy to zrobić.
To nie może być tak, że nie damy rady.
My nie damy rady zawsze.
Można pominąć.
Dobrze. Ciao. Coś ty zrobił?
Oj, za mocno uderzyłem.
Boże, jak one fruwają w ogóle.
Ty, może potrąci? Potrąć go, potrąć!
No nie. Co już patrzymy?
Sturlał się.
O, niestety.
Jaki wynik? I did it.
Niemożliwe.
Boom! Z całej siły.
No to żeś zrobił.
Wygrałem i tak.
<laughs> Ale drugi rzut był słaby.
Ha. Mój całość proszę za wygraną.
Nie. Nie, biegnie.
To ja sobie wezmę.
Przestań.
Hira Koichi.
Nie. Już są pokłony. A nasz króliczek biega po pokoju i się patrzy na nas jak na debili. Czy trafiamy?
Ciekawe, czy będzie chciała wziąć udział w nagraniu. <laughs> Czy przyjdzie do nas, czy nie przyjdzie.
Są... Nie, na razie poszła pod łóżko. Króliczki nie ślizgają się. W ciągu 3 rund zbliż się do centrum na odległość 2 metrów.
Wiem co, to jest curling.
Nie zapomnij, że odbijasz się od innych króliczków.
Czy curling?
Poczekaj. Mam się zbliżyć na odległość 2 metrów.
Tak. To się nazywa curling czy curling?
Dobra.
Którym jesteś?
Czerwonym. I wpadłam do tego, to dobrze?
No chyba nie.
Okej. <laughs> To już wiem, o co chodzi. No dobra, już rozumiem, cicho. No już wiem, o co chodzi. Już wiem, o co chodzi, cicho.
Słaba bunny jest słaba.
Bo ja myślałam, że mam do dziury celować, tak jak w golfie.
Tu jest przerębl.
Tak jak w golfie celowałam. Z którym ja jestem? Tym czerwonym.
Tak.
Demet, chciałam się tak... Nie umiem tak! No już dobra.
Runda druga.
Jaka runda druga? Ja nie potrafię. Jeszcze gorzej. No, żebym się tam nie dostała.
No za koniec.
Tam, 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 tam. Tak, to teraz patrz. Teraz patrz.
Nie przez przerębl.
O Jezu, szczegóły!
Co za...
To jest jak golf, trafiłam do dziurki. Jestem najlepsza, <laughs> nie znasz się. Tam, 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 tam.
Najgorzej.
Najlepiej.
To była druga czy trzecia próba? Druga.
Druga.
Boże, jeszcze okaże się, że bunny we wszystkich przegra.
Nieprawda, będę grała w tańce. W tańce <laughs> zawsze wygrywam.
Dobra.
Czym jest?
Jest to czerwonym.
Wierzę w ciebie. Boże, jak mnie powybijali gdzieś nie wiadomo gdzie. Tam, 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 tam.
Są chyba trzy rundy. Ja bym uderzył w tamtego, bo od krowy się odbijesz.
Muszę się Wypchnął mnie do przerębla! Jaki gnój!
Bye. Jesteś najgorsza.
Nieprawda. Gnój mnie wepchnął do przerębla, widzieliście to.
Jesteś naprawdę najgorsza, bunny.
Wcale, że nie. Po prostu dwie pierwsze gry są twoje, a potem będą dwie moje.
Dobrze.
Popatrzysz. Tom, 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 tom.
Tom, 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 tom.
Ty to graj, czerwonym jesteś.
Tom, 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 tom. Tom, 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 tom.
Tak lekko? Odbijesz się od krowy, od jej dupy i trafisz do tyłu, no.
Easy.
<laughs> Jesteś słaby.
Wow.
To jest dopiero druga. What? Aha, czy jak ktoś... Nie.
2,05, a miałeś mieć 2 metry.
Jeżeli ktoś padnie do tego, do przerębla, to automatycznie jest gra kończona.
Do przerębla. Tak, tak.
Kapuję.
No i trzeci raz. I co? Takie proste?
Jak trzeci raz? Trzeci raz?
Mhm.
Zobaczmy. Nie, nie, nie! Damn it!
<laughs> Dobrze, zagraj jeszcze raz.
Jeszcze raz, mogę? Czekaj, żeby się okazało, że byłem najbliżej.
Nie byłeś przy reblu.
Ale no.
Trzymaj. Tak lekko.
Mhm.
Zaraz cię ktoś wepchnie i znowu będziesz miał. Jeszcze jesteś zagrożony. On cię pierdyknie z takim efektem, zobaczysz. Mówiłam? Mówiłam.
Ej, no kurczę, on wpadł do przerębla.
Nie wpadł właśnie, o to chodzi. Ale jest szansa, że jesteś najbliżej. A tu dwóch jest naraz w jednym w ogóle.
No to wygraliśmy. Piona.
Poczekaj, zobaczymy. Odległość mierzy.
Piona.
No dobra, masz.
No ale no przybij, tak żeby było słychać. No.
Za cytowanym razem.
Za czwartym.
Mogę sobie jeden, mogę sobie jeden.
No ale zgodziła się i wygrałem, no.
Dobrze. Ui, banana! Tam jest banana!
Bo no, no, okej.
I co jeszcze kogoś? Banana, tam też jest banana.
Co jeszcze mają?
Carrot mix! To dla kicki.
Okej.
Nie, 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 nie. A tu patrzeć będzie nalewanie soku z marchwi. Pamiętasz nalewanie soku z marchwi?
Nie.
To było najstraszniejsze.
No gorsze, gorsze.
Króliczki nie chowają głów w piasek. Odkryć 10 super króliczków w czasie krótkim niż minuta. Poruszaj myszą lewo i prawo, by skierować spodkiem. Lewym przyciskiem myszy, aby użyć haka. O Boże. Za pomocą kontrol możesz sterować spodkiem. A, spacja, by puścić hak. Zobaczymy. Ui! Będę UFO? Jakie fajne!
What?
<laughs> Jakie awesome!
Masz im pomóc, masz pomóc kurliczkom.
Tak. Jestem głupie.
Czy tamten może mi nie przeszkadzać? On będzie tak przeszkadzał? Jak mam się go pozbyć? Chyba tylko uciekać od niego. Spadaj! No. Nie śledź mnie. A ich dolatuje więcej. <laughs> Ja mam dziesiątkę, więc... No weź mi tego dziada stąd. No nie mam ich tu... Spierdzielaj! Chamie! No mi przeszkadza! A tu są. <laughs> Jakie śmieszne. Biegnij tam. Za mocno. No. Jak on lata za mną!
Dlaczego go ciągle łapiesz, no?
Bo on za mną lata! To nie jest tak, że ja go chcę.
Dobra, dobra, ja ci mam w to uwierzyć.
Tak. No.
No to było za, za blisko, powinno być.
Nie będzie 10. Mam 4. Czemu mam 4?
Boże, kobito, celuj.
Nie umiem! Mam. 3. No w życiu nie będzie poniżej minuty. Dobra, już przegrałam. Ja tego gościa po prostu...
Dlaczego zapałaś?
Tak, bo on... Dobra, niech ten czas się już skończy, bo chcę jeszcze raz.
Nie wiem, do ile to odliczę.
Nie wiem, no... Pewnie jak złapię 10. Ale muszę to zrobić w czasie poniżej minuty, więc teraz już mi wszystko jedno.
Tak było?
Tak. Ale... Kurde, idź sobie stąd. Wypad. To też jest jakaś myśl, brać go i No. Brać go i wyrzucać. Bo mnie wkurza. No. Minuta 35, well. Dobra,
Próbuj ponownie.
już teraz wiem, że nie będzie mi przeszkadzał tak strasznie, bo... Wypad. A to tylko jeden? God damn it. Chodź. O, jakie tam są, jakie tam są.
I tak nie trafiłaś. Serio.
Bo on mi przeszkadza. O, mam, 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 mam. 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 Mam, mam, mam. I co, i co, i co? Boże, jak oni latają. Dobra, wyrzucony. <laughs> Działaj, bunny. No.
No bo nie.
To nie jest takie proste. To trzeba celować.
To jest proste.
Nie jest, spadaj. No idź sobie! God damn it.
Boże, ja wiem, że to kochasz króliczki, ale dlaczego ty każdego chcesz złapać, no?
Bo on tak za mną chodzi i mi przeszkadza, no. Jakim cudem mi teraz nie uznało?
Bo było koło króliczka.
Nie było koło króliczka, było na króliczku. Nie podoba mi się ta gra. Jakie dwa piękne. No i tak nie będzie poniżej minuty.
Celowanie myszki. Puchar! Czemu dostałam puchar? Dostałam puchar, jestem najlepsza. No idź sobie, Boże!
Jesteś najgorsza.
Jestem najlepsza, dostałam puchar. Zobacz. Poprawiłam swój czas już. Był 1.36, teraz jest 1.16. To co znaczy, że za trzecim razem wygram. Nie rób min.
Ile było za pierwszym razem?
1.36. Szukam tam daleko.
Powtorek w 56 sekundzie powinien być okej.
Tak. Liczysz na to? Naprawdę w to wierzysz.
W żadnym wypadku, ale... Well.
No. O, tak. Bo to jest gapia, taki wstręt. No, Jezu! Miałam takiego tamtego królika, gdy mi ten gapia.
Czemu nazwać go gapia?
Bo się gapi! Jest gapiem, bo się gapi.
On się nie gapi.
I jest gapią. <laughs> Jest gapą jeszcze do tego.
On przeszkadza, tak kicka.
Patrz, jaka jestem pro.
Prawo.
Ostatni.
Czekaj, musisz czekać do 56.
Nie muszę!
<laughs>
Ha! Ha! Mówiłam! Mówiłam!
Dobrze, patrz, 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 wygrałaś.
Woo! Tam, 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 tam. Mówiłam, że za trzecim razem będzie epicko.
Dobrze, udało ci się.
To, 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 to.
Jeden raz.
To, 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 to.
To ja jestem świnkiem.
No patrz, jak nas kochają. Jaki stadion piękny.
No, kochać to będę za chwilę. Poczekaj, aż wejdziemy do ostatniego tego.
O, wiją pokłony. Jest dobrze.
Jest okej.
Jest okej. Viva Rayman! Idziemy na ostatnią grę, która jak nie będzie grą muzyczną, to się popłaczę. Króliczki tańczą la bamba! Nie, króliczko tańczos la bamba. <laughs> Czekaj, to był kontroler?
To jest króliczko tańczysz dla bambos.
To był kontroler?
Tak, kontrola.
Nie. <laughs>
Piękne.
Ej, nie mam dwóch...
Patrz, nawet masz...
Kurde, nie... Wsadź mi drugą słuchawkę do ucha, bo ja będę miała problem... Drugą, nie tą!
A gdzie jest druga?
No właśnie nie jest wsadzona, that's the whole point. Ja zaraz nie będę słyszała muzyki. Laila bamba. Nie wsadź... Dobra. Para la bamba, se necesita una puta de gracia. Una puta de gracia pa mi tatia, y arriba, y arriba. No nie! Y arriba, y arriba, cortisere, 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 ala soy maneros. Yo lo soy maminero, soy capitán, soy capitán, soy capitán.
Może się uda.
Bam, ba, bam, ba, tu, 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 ba, ba, bam, ba, tu, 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 ba, ba, bam, ba.
God damn it.
Może się jej nie uda.
Para para la bamba. Para para la bamba.
No nie.
Se necesita una puta de gracia.
Nie. Damn it.
Una puta de gracia pa mi tia.
Ja to bym chciał, żeby się Bunny raz nie udało.
Y arriba, y arriba. Boże, nie mogę to nazwać. Pam, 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 para, pam, ra, ra, ra.
Damn it. Że musiała powtarzać jeszcze raz.
Tańczymy! Nie słyszę cię, jestem zbyt skupiona!
<laughs>
Para.
Dobrze, Bunny się, dobrze. Nie, nie musisz słyszeć.
Pam, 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 para, jest dobrze!
Damn it. Nie jest dobrze, chyba się jej uda.
Mamy tancerzy! Tam, tara, tam, para, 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 la bamba. Para, para, la bamba, se necesita una puta de gracia.
Aj. Udało jej się, nieważne czy teraz to falę złapie, czy nie.
Una puta de gracia pa mi tatia. On przestań, bo coś gadasz i mnie denerwujesz.
Nic nie mówię, spokojnie, weź sobie graj, graj.
Ay, la bamba. Woo! Patrz, jaki mam team!
Brawo! Patrz, oni dalej tańczą.
Co?
Oni dalej tańczą.
No?
Ale jakie te ruchy.
Ha! Like boss.
I teraz chyba twoja kolej na tą rundę Ultimate.
Nie.
Tak.
Na pewno nie. Ja teraz dwie wygrałam, teraz ty musisz zagrać.
Tak? No dobra.
Zobaczymy, co to będzie. Możliwe, że będziemy się męczyć obydwoje. Też tak bywa.
No niestety. Znaczy, wiesz, to jest ta specjalna, więc...
Co odblokowaliśmy? Co odblokowaliśmy? Co odblokowaliśmy?
<gasps> Ja!
Wow! Chcemy! Ale super!
Well, to już wiecie, co będzie w kolejnym odcinku.
Ścigaj się niczym króliczki. Jedź niczym zawodowiec i ukończ wyścig w czasie krótszym niż 2 minuty. Uwaga, tym razem ścigasz się w przeciwnym kierunku. Kliknij lewym przyciskiem myszy, aby przyspieszyć, mysz, aby zakręcić. O Boże. Prawym przyciskiem myszy, aby użyć łopaty. Spacja, dobra, spacją przyspieszyć lepiej. I łopata miała być... Ja spróbuję, ale ty zaraz będziesz się ścigał, wiesz o tym.
A bo to jest na świnkach!
Ja!
Jakie guśce.
Ale jak to w przeciwnym kierunku?
W tamtą stronę.
Go!
Widzisz, jak ci duchy pokazał?
A w przeciwnym niż wszyscy.
Yep.
Spoko. Wypadź.
Jak lewy przycisk myszy to jest ta łopata, w sensie, że przyspieszasz.
Wow!
Nie no, Bunny, bo ci nieźle idzie.
Czekaj, bo się...
Bez kitu, Bunny jest zawodowym ujeżdżaczem świn.
Powiedział Michał Świnka. Ej, to zabrzmiało źle, dopiero teraz zdam sobie z tego sprawę.
Okej. <laughs> Właśnie teraz jak powiedziałaś, to mi się tak... Że w sumie czekaj, bo to nie zabrzmi...
Woo!
Ej, no zawadziłaś.
No gdzie? Dziady.
Nie możesz mieć gorszego czasu, Bunny.
Wow, zmieściłam się w tym, ale mi się... Ona hamuje w to jest bagno!
Bagno!
Nie wiedziałam!
Boże, skracę sobie jak się tylko da, naprawdę.
Ratuję ich wszystkich.
Nie tratuj, tylko biegnij.
Ale nie będę miała 1,20 na wszystkie, nie ma szans już.
1,20 miało być?
No.
Tak teraz to nie
A widziałeś, jak dobrze mi szło, tak przez to bagno. I tych debili, co mnie nokautują po drodze.
Tych, w których wpadasz co chwila? Bo jesteś słabym.
Nie słyszę cię! Nie, bagno! Nie wpadłam, Tak!
What?
Dobrze, można zcheatować bagno, good to know.
What? Jaki cheater, bez kitu.
Wydaje mi się, że przegrałam, ale nie jestem pewna.
Myślę, że było minuta 30, ale Enter musi cisnąć.
Aha. Jak jedzie? Nie,
Świnka.
Wygrałam!
Widziałaś, no to widzisz.
Okej! Bunny dobrym ścigaczem.
Jest okej.
Jest okej. Patrz!
Tak.
Ty, ale jaka scena w ogóle złoto.
Te flesze, no prawie flesze. Tak.
Ja.
Kłaniać się, marne kurliczki.
Dawać paletkę.
Nie jest paletka, tylko...
Przepychać. Ty, jakie w ogóle fajerwerki, ale awesome.
Jep. Patrz, widzisz, jak macha?
Widzę. Mogę śpiewać. Śpiewać, król wraca.
3, 4.
Patrz!
Różowe.
Wow!
Oj, są bez kitu.
Ty, mam ścianę jakąś. Znakomicie, fajne gier, kluczki nie mam, bla, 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 bla. Mam tapetę!
Tapeta była, nie było tapety wcześniej?
Nie, tapety nie było.
Tak?
Tak, doszła nam tapeta.
No to spoko, mamy super tapetę. I zdjęcie kicki.
Ile jeszcze nam brakuje do celu?
Podejrzewam, że sporo.
Jeszcze ze dwóch tak na oko, nie? Czy trzech?
Trzech raczej. Trzech albo czterech.
Widzieliście gry, to już widzieliśmy.
Ale musimy się przebrać.
Musimy się przebrać.
Tak. Trzeba się przebrać.
Słuchajcie, nie no, po prostu.
To jest awesome.
To jest zdecydowanie...
I tego setu nie wolno mieszać.
Nie, ten set jest...
To jest jeden jedyny.
<laughs>
Bunny!
No coś... Ja! Ale buty coś nie... Takie ma bunny?
Szare, muszę mieć potem tego.
Nie, to założę różowe. Będzie <laughs> Zobacz.
Nie. Jakieś bunny, bunny.
Bunny, bunny.
Disco.
Bunny.
A pokaż jeszcze buty bunny.
Buty bunny były takie, no. Takie. Twój telefon dzwoni.
I know, faktycznie już wyłączam, przepraszam. O,
Dobra, taki? Bunny, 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 bunny.
tak, tak, bunny, bunny, bunny. Tego setu nie wolno mieszać.
Wow!
To jest set bunny, bunny, bunny.
Jakiego zeza mam? Nie no, pan.
To jest takie tu, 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 bunny, bunny, bunny.
<laughs> Jezu, jak moczy. Tu, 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 tu. No dobra, to co? Jesteśmy pięknym.
Nie. Nie. Następnym razem.
Ale to następnym razem. <laughs>
<laughs> Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka Kiedyś Raymana.
Ale tu jest jedno chamstwo, jak już masz cały kostium, to powinno kicać, a nie chodzić.
Co? Ale to było super, jakby chciał.
I know.
Dobra, słuchajcie, ogłoszenia parafialne. Jutro widzimy się na Skyrimie. Także zostańcie z nami. Będziemy szukać <laughs> Lidii.
Będziemy szukać Lidii.
W końcu. Także no, trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia. Pa, pa!
Pa, pa!